Ponieważ tchnienie jest tchnieniem Boga. A imię, jakie nadali mu Hebrajczycy, to święte, niewymawialne imię, które niestety wielu chrześcijan wymawia Jahwe. Oznacza ono, że wydech to ja, a wdech to to znaczy Bóg jest moim tchnieniem. To jest znaczenie tego słowa. Bóg jest moim tchnieniem. On jest moim życiem. On jest moim wszystkim. Istnieję tylko dzięki Niemu. Mogę dalej istnieć tylko dzięki Niemu. Mogę oddychać tylko dzięki Niemu, a On jest tym oddechem. Mogę widzieć tylko dzięki Niemu. On jest światłem. Mogę słyszeć tylko dzięki Niemu. On jest słowem. I tak dalej, i tak dalej. On jest wszystkim. Ja